Cześć, jestem Łukasz i w Transie jestem odpowiedzialny za rozwijanie produktów dla spedytorów. Jakiś czas temu wprowadziliśmy funkcję ofert bezpośrednich, a dzisiaj rozszerzamy ją o możliwość wysłania zapytania do wielu przewoźników za pomocą oferty dla wybranych. Pokażę Wam, jak łatwo to zrobić.
Na platformie Trans od niedawna dostępna jest nowa funkcjonalność, dzięki której jako spedytor możesz zaoszczędzić dużo czasu w swojej codziennej pracy. Oferty dla wybranych. Jest to rozszerzenie systemu ofertowania. Opcja wysyłki ofert bezpośrednich dostępna jest w formularzu publikacji frachtu w zakładce Do wybranych oraz pod przyciskiem w komunikatorze. W tym miejscu można wybrać z rozwijanej listy konkretnego przewoźnika, do którego chcesz wysłać ofertę bezpośrednią. Możesz także wyszukać użytkownika spoza Twojej listy kontaktów i wysłać ofertę bezpośrednio do niego. Ofertę bezpośrednią możesz również wysłać z poziomu menu kontekstowego w komunikatorze. Aby to zrobić, przechodzimy do komunikatora, klikamy osobę, do której chcemy wysłać fracht, a następnie klikamy trzy kropki obok przycisku Wyślij i wybieramy opcję Wyślij nowy fracht. Otwiera się okno z częściowo wypełnionymi danymi do wysyłki. Wystarczy uzupełnić lewą część formularza, czyli dane samego frachtu, i kliknąć Opublikuj. Przykładowe dane zostały wypełnione. Klikam Opublikuj fracht. Fracht będzie widoczny w sekcji Frachty w zakładce Dodane wraz z aktualnym statusem akceptacji przewoźnika. Sprawdźmy teraz, co widzi przewoźnik. Jeśli szuka tego ładunku na giełdzie, to najprawdopodobniej zobaczy go bezpośrednio w swoim standardowym wyszukiwaniu, pod warunkiem, że kierunek zgadza się z kryteriami ładunku, które podałeś przy publikacji. Dodatkowo stworzyliśmy dedykowaną zakładkę Dla mnie, w której znajdą się tylko tego typu ładunki. Oferty bezpośrednie nie konkurują tam z żadnymi innymi ładunkami w widoku przewoźnika. Najważniejszym elementem tej funkcjonalności jest wiadomość, którą przewoźnik otrzymuje w komunikatorze. Jest kompaktowa, ale zawiera wszystkie niezbędne informacje, aby wycenić, negocjować lub potwierdzić ładunek. Bez konieczności dzwonienia i dopytywania. Wystarczy dokonać publikacji, a przewoźnik zobaczy na komunikatorze to, co najważniejsze. Tak wygląda SMS. Jeśli mamy numer telefonu do przewoźnika, otrzyma on wiadomość, gdy nie jest zalogowany na platformie. Treść wiadomości pozostaje praktycznie niezmieniona i zawiera link, który przekieruje przewoźnika bezpośrednio do aplikacji mobilnej. Jeśli nie posiada aplikacji, link prowadzi do Google Play, gdzie można ją zainstalować. Jeśli przewoźnik nie jest zalogowany, otrzyma również e-mail. Staramy się naśladować treść wiadomości, aby nawet nowy użytkownik, który jeszcze nie zna dobrze systemu, mógł łatwo zrozumieć, o czym będziecie rozmawiać i jak wygląda proces pracy. Przyjmijmy, że jako spedytor obsługuję klienta na trasie Polska-Włochy i współpracuję na tej trasie z kilkoma zaufanymi przewoźnikami, którym zawsze jako pierwszym udostępniam swoje ładunki na komunikatorze.
Utworzyłem grupę tych kontaktów o nazwie Polska-Włochy. Mogę z tego poziomu wysłać do nich ofertę ładunku za pomocą funkcjonalności Oferty dla wybranych. Klikam Opublikuj fracht do tej grupy i, podobnie jak w poprzednim przypadku, otwiera mi się formularz publikacji frachtu wraz z wypełnionymi odbiorcami tej publikacji. Mogę podejrzeć adresatów i, jeśli wiem, że dana osoba na pewno nie będzie zainteresowana tym ładunkiem, mogę ją odznaczyć. Wystarczy wypełnić dane samego frachtu i kliknąć Opublikuj. Przewoźnicy otrzymają dokładnie takie same powiadomienia jak przy ofertach bezpośrednich. Dzięki ofertom do wybranych możesz jednym kliknięciem informować konkretnych przewoźników o ładunkach przeznaczonych specjalnie dla nich, oszczędzając czas na indywidualne wiadomości. Każdy z przewoźników dostaje indywidualną ofertę frachtu w komunikatorze oraz w zakładce Dla mnie, podobnie jak w przypadku oferty bezpośredniej.
Mamy nadzieję, że ta nowa możliwość oszczędzi trochę czasu, przyspieszy pracę, pozwoli zapewnić dalej tą relację z przewoźnikami i już dzisiaj zachęcamy do skorzystania z tej opcji dostępnej na platformie.